Dzień dobry wam wszystkim. Deszczowo dzisiaj. No jakaś aura i tak jest ładna. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym nagrać wam filmik na temat miłości w związku partnerskim. Na pewno wszyscy was mają coś takiego, że po jakimś czasie już pojawia się w waszym związku jakaś tam, powiedzmy, rutyna. Już ta druga osoba, no jest to, to się różnie nazywa, nazywają to inni, nie wiem, różnymi etapami, że już tam etap zauroczenia minął i teraz jest etap, nie wiem, bycia ze sobą i 100 jeszcze innych różnych tam nazw, innych etapów. <clears throat> I teraz tak, właśnie jest ciekawa sytuacja, że po jakimś tam czasie już w tym swoim partnerze, partnerce nie widzi się tej osoby, dla której się głowę straciło, tak? Patrzy się już jakoś rutynowo, no dobra, jest to, jest sobie, bo jest. Czasami coś sobie zrobimy, a już każdy zajmuje się swoimi rzeczami, podział obowiązków jest po prostu jak w jakiejś okropnej grze. A miłość do drugiego człowieka trzeba pielęgnować, tak? Trzeba pielęgnować, bo może dojść do sytuacji, w której zapomnimy, że kochamy drugą osobę, tak? Ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale jestem prawie że pewien, że co najmniej połowa osób, która będzie tego słuchała, już nie pamięta, że kocha swojego partnera, partnerkę. Tak? Więc warto czasami się zatrzymać i wyeliminować żal, gniew, pretensje do tej drugiej osoby, że nie udało się jej ulepić tak, jakbyśmy chcieli, tak? Zauważcie, że na początku jest jakieś tam zauroczenie, jest fajnie, jest pięknie, a potem nagle zaczynają się pojawiać jakieś tam... Próbujemy jednak sobie ułożyć tą drugą osobę tak, jakbyśmy chcieli, żeby ona wyglądała, tak? I każdy to robi. To nie jest to, że ktoś może to robi, ktoś może nie robi. Zawsze próbujemy tą drugą osobę ulepić na swoje jakieś tam wyobrażenie. A powiem tak, no i słuchajcie, jak najbardziej intencje mamy dobre, chcemy dobrze dla tej osoby. Ale pamiętajmy o jednej rzeczy, że każdy człowiek jest ulepiony z innej gliny, jak to się mówi, tak? Każdy ma inne doświadczenia, każdy ma inne uwarunkowania, każdy ma inne potrzeby, każdy ma inne granice. Więc wymaganie od drugiej osoby, aby stała się taka, jaką my byśmy uważali, że powinna być, jest okrucieństwem wręcz nawet. I zauważcie, jaką presję na tej osobie wywieramy w tym momencie. Strasznie, strasznie. Ta osoba w pewnym momencie zaczyna się już nas bać. Zaczyna od nas uciekać, a nie kochać. Zapomina już o tej miłości. Zatrzymajcie się, zatrzymajcie się w takich chwilach, nie wiem, przypomnijcie sobie, jak to było na początku, tak? Przypomnijcie sobie, dlaczego pokochaliście tą drugą osobę. Zauważcie te piękne, piękne, piękne rzeczy, które wtedy się działy. Przywołajcie je.
Nie patrzcie na swoją dumę jakąś, że nie zrobicie tego, bo druga osoba zrobi coś. Kurde, ludzie, kochacie się przecież, tak? Weźcie telefon, teraz zróbcie to. Pewnie jesteście, w większości przypadków jesteście osobno z waszymi partnerami, partnerkami. Weźcie telefon w tym momencie, zadzwońcie do tej osoby kompletnie bezinteresownie, żeby powiedzieć jej, że ją kochacie. Że ją kochacie i że cieszycie się, że ta osoba jest z wami, jest przy was. Po pierwsze, na pewno tak druga osoba się nie będzie tego spodziewała, bo ona też jest wpakowana w takie schematy, w które wy się wpakowaliście, tak? Pamiętajcie o tym, że to nie tylko wam jakoś tam może być trochę źle. Druga osoba czuje to samo, tak? To jak ty się czujesz, to uczucie przekłada się na drugą osobę. Jeśli zadzwonicie do tej osoby, powiecie kocham cię, powiem tak, kto wie, może ta osoba kompletnie tego jakoś tam nie poczuje w tym konkretnym momencie i powie wam, no co ty Stefan, daj spokój, <laughs> wracaj do roboty. Ale na pewno, gwarantuję wam, na pewno poczuje się lepiej i na pewno, nawet jak tego nie powie teraz w tym momencie, na pewno wam się tym uczuciem odwdzięczy, tak? Odda wam to uczucie. Pamiętajcie, że dawane uczucia wracają, tak? Jeśli wy rozsiewacie miłość i uśmiech, to będzie was <laughs> otaczała miłość i uśmiech, tak? Tak to funkcjonuje. Oj, dobra, słuchajcie, pięknego dnia wam życzę. Dzisiaj jest deszczowo, szaro i deszczowo, ale powiem tak, nawet szary kolor jest fajnym kolorem, tak naprawdę. A deszcz? Deszcz oczyszcza powietrze, oczyszcza ziemię, oczyszcza nas. Deszcz jest fantastycznym zjawiskiem, tak naprawdę. No może nie ten deszcz, który to spada z tego nieba, które nas tam, powiedzmy, otacza dziwnymi rzeczami. Bez tam skojarzeń dziwnych. No ale dobra, wracając do tematu. Kochajcie się. Kochajcie się. Przypomnijcie sobie, że się kochacie. Przypomnijcie sobie, że nie jesteście ze sobą tylko dlatego, że macie wspólny kredyt, że macie wspólne dzieci. Przypomnijcie sobie, że się związaliście ze sobą dlatego, że w jakimś stopniu ta druga osoba zawróciła wam w głowie. Tak? Kochacie się po prostu, kochacie, jesteście dla siebie stworzeni. Przypomnijcie to sobie. Ale nie przypominajcie tego drugiej osobie. Niech ona, ta druga osoba, niech sama sobie to przypomni. Wy sobie to przypomnijcie. Trzymajcie się, na razie.